Witajcie moi kochani. Na początku, jak zwykle, chciałam podziękować za subskrypcję, polubienia i łapki w górę dla mojego kanału. I dzisiaj nie mam dużo tu owoców borówki, ale są to owoce z mojego krzaczka, niczym nie pryskane, naturalne. Kwaśną ziemię robiłam też na bazie ziemi z lasu, przywoziłam ściółkę leśną, także uważam, że na pewno są bardzo zdrowe i będę stopniowo, jak będą się dojrzewać, tak będę stopniowo robić. Dosypię do tej ilości, tu mam około trzydzieści deko, szklankę cukru. Może jest to trochę dużo, ale borówki są kwaskowe. Niby mówią na cukier, że to biała śmierć, ale ja nie bardzo w to wierzę, ponieważ kiedyś, w dawnych czasach, pokolenia starsze dla swoich dzieci mamy nie miały nic, żeby je zabawić. Musiały iść do pracy w pole i robiły tak zwane mojdy. Były to kawałek szmatki, w to wsypywali cukier, moczyły i dziecko to ssało. I z tych dzieci powyrastali zdrowe chłopy. Także na pewno i pokolenia tamte były zdrowsze, aniżeli obecne pokolenia, które już się zaczynają troszeczkę oszczędzać, ale z kolei wychowane są na hot dogach i hamburgerach. Także trudno to określić. Uważam, że może jest cukier trochę szkodliwy, ale nie jest aż taki groźny. W związku z powyższym będę teraz gotować dżem borówkowy. Położę, postawię teraz to na piecu i będę podgrzewać delikatnie. Wleję troszeczkę wody, gdzieś może dwadzieścia pięć, dwieście pięćdziesiąt mililitrów i sok z połówki cytryny. Dżem borówkowy jest przede wszystkim bardzo pyszny, a jeżeli chodzi o zdrowotność, no to już chyba przebija wszystko. Także za chwileczkę będziemy widzieć, jak się to gotuje. Na razie, pa pa. Teraz wlejemy sok z cytryny, z połówki cytryny, tak jak mówiłam, do tej małej ilości borówek. Zachęcam, jeżeli ktoś ma borówki, żeby ten dżem zrobić koniecznie, nawet dla zdrowia. Już nie chodzi o jego walory smakowe. I teraz będziemy gotować jeszcze może z piętnaście minut, żeby się zagęścił. I później zrobimy test chłodnego talerzyka. Przy każdym dżemie to robię. I to będę wszystko Państwu pokazywać. Na razie zostawiamy, niech się gotuje. Już. Już. Teraz robimy test chłodnego talerzyka. Proszę sobie zobaczyć. Dżemik jest gotowy. Nie schodzi się, czyli jest idealny. Kolor, smak przepyszny. Kochani, dżemik borówkowy wyszedł tylko jeden. Kolor ma przepiękny, proszę zobaczyć. Konsystencję też, smak również. No ja będę stopniowo robić, jak będą się borówki dojrzewać, tak będę robić. Ale proszę